Siema, tu Kazik. Mam dla was ogłoszenie. A raczej mam dwie wiadomości. Pierwsza jest taka, że ogłoszenie mam, a to ogłoszenie brzmi następująco. No, jak widzicie, nie dodaję ostatnio filmików z Left four Dead dwa, ponieważ nie miałem czasu nagrywać. Po prostu nie chciało mi się no, marnować dni wakacyjnych na tą grę. Przepraszam was. Jest mi teraz bardzo głupio, ale postanowiłem, że będę nagrywał te odcinki od, od tej soboty, co teraz będzie, to jest chyba dziesiątego wrzesień, września, no. To no, będę nagrywał po jednym odcinku w sobotę. Powinny one być dodane około piętnastej, szesnastej godziny. No. A druga sprawa to jest taka, że no, jak widzicie, jest gra Limbo. No. Ta gra jest z dwa tysiące jedenastego roku. No, przeszedłem już ją, ale dojdziemy do etapu, w którym będzie, jak mi się wydaje, pająk. To będzie, no, wydaje mi się, że około dziesięć minut na to poświęcę. No, a więc, żeby ten kolega, który teraz otworzył oczy, się obudził, musicie nacisnąć jakąś strzałkę. A ustawienia są następujące. W lewo idzie się w lewo, w prawo idzie się w prawo, na górnej strzałce się skacze, a na C T R L jest akcja, czyli na przykład jakiś chwyt, chwyt za, nie wiem, jakiś mm, może dźwignię, czy jakiś drążek, czy może coś w stylu, no. O, chyba sobie złamałem nogi, no, złamałem sobie nogi. Nie ma to jak popełnić fail na początku odcinka. Tutaj sobie łagodnie zejdźcie. O, tak jak ja teraz. Ładnie sobie zjechał na nóżkach. Tutaj jump, jump wyszedł. No i o właśnie. Tutaj będzie nam potrzebna akcja. No widzicie, nie można go popchać, to trzeba go pociągnąć. Widzicie, ma określony zasięg, bo jest sznurek. Tutaj wchodzicie i skaczecie jak... Jak? Jak żeby się chwycić liny. Potem wejdziecie na platformę, czy co to jest, jakaś deska. Idziecie w lewo. Z lewej strony idziecie na prawą, wchodzicie do jakiejś groty czy jaskini. A tak do nagrywania to nagrywałem to drugi raz. Za pierwszym razem było perfekcyjnie, tylko można wyciąć to, że miałem mikrofon podpięty do wejścia z słuchawek, a nie z mikrofonu i musiałem nagrywać po raz drugi. Ale mniejsza z tym. Jak widzicie, ta łódka, czy nie wiem co to jest, no łódka, bo wygląda na łódkę. Ma z przodu taki jakby drążek. Ten drążek służy do tego, aby, aby aby ją właśnie pociągnąć do siebie. I widzicie, tu jest skarpa bardzo duża i nie można na nią wskoczyć od razu bez pomocy sobie. No, no a więc wejdę sobie na to, na to, teraz wejdę sobie tu. Trzeba wejść dość wysoko, żeby wskoczyć na tą linę. Mniej więcej gdzieś tu. O, wskoczyłem na linę. Potem trzeba, nie obawiajcie się, się tych trzasków, tego, tego kijka, bo to i tak nic nie będzie. No się nie złamie i... Aha, tu chyba będzie teraz... O, widzicie to przede mną, to są takie pułapki. Wyglądają na pułapki dla niedźwiedzia. Ja wam pokażę, jak to, jak to... No właśnie, jak to działa. Jak widzicie, rozkwasiłem mnie na drobny mak. Głowę mi odcięło, no. A więc, żeby to przejść, trzeba odsunąć tą, w tą stronę, przeskoczyć, zrobić rozbieg, znowu przeskoczyć i można iść dalej. No. Tak jak wspominałem, tą, tą grę już przeszedłem. No, a teraz tutaj, to, to ja wiem, co, co trzeba mniej więcej gdzie robić. Ostatnie momenty są ciężkie, a więc widzicie, przesunąłem teraz w moją stronę, dokładnie w lewo, pułapkę. Nie wiem, co to jest, jakiś jeż, czy jakaś padlina zawiązana na sznurku. Teraz trzeba wskoczyć na ten sznurek, który się podnieść. Widzicie, urwała się ciężkość tego i teraz lina, a raczej gałąź podniosła się wyżej. Dzięki temu możemy wskoczyć na tą skarpę. No. No to idziemy dalej, idziemy. Jak zaraz chyba będzie, to tu będzie, o, teraz jest pień. Trzeba na niego wskoczyć, poczekać trochę, aż się obsunie i od razu z niego zejść, bo obsunie się wielka skała lub coś w stylu skały. No. Więc to się zsunęło, można iść dalej. Tutaj wejdziemy bez problemu. I idziemy sobie dalej, idziemy, idziemy i... A, teraz tutaj będę musiał chyba... Tak, dobrze myślę. Tak, bierzecie te pudło. Pchacie je w lewą stronę. Co by o tej grze tak powiedzieć? Dobra, to ja powiem, jak może to przejdę. O matko, co ja zrobiłem. E, dobra, cofniemy te pudło, może zrobimy to tak. No jeny! Dlaczego ta klawiatura jest taka daremna? Dobra. Tu trzeba się trochę rozbujać.
A po co ja w ogóle tu wchodzę? Wchodzę po to, żeby przepłynąć na drugą stronę, przepłynąć, przeskoczyć przez jezioro, ponieważ ten koleś nie umie pływać, a ta woda chyba jest zatruta, a więc marne są nasze szanse przeżycia w tej wodzie. Trzeba tą gałąź popchnąć, a raczej skoczyć na nią, żeby się ułamała. Tutaj, o właśnie, widzicie, tutaj trzeba wziąć większy rozbieg. Jeśli chcecie zdobyć jakiś, nie wiem, jak się nazywa, achievement czy coś takiego, nie jestem w tym obeznany. Widzicie, takie świeci się po lewej stronie. O, tu się trochę rozbujamy. Rozbujamy się i będzie teraz skok. O, i teraz zdobyłem jakieś jajko. O, dobra. Dobrze, bo udało mi się zeskoczyć. Tutaj mi się nic nie stanie. A wracając do tego, że co o tej grze powiem. No powiem to, że ta gra, gra jest moim zdaniem piękna. Ona mi się podoba, no. Powiem wam, nigdy w taką grę nie grałem, ona jest bardzo logiczna, tu trzeba dużo myśleć. A zarazem te zagadki są tak proste, że nawet pięcioletnie dziecko by się kapło, co trzeba zrobić. Widzicie, tu jest pułapka u góry. Teraz będzie moment kulminacyjny, znaczy nie, że przejdę grę, tylko widzicie, pająk. O, i właśnie mnie chwycił, bo zbyt blisko podszedłem. A więc spróbujemy jeszcze raz. Bez faili się nie obejdzie. To podejdę jeszcze raz i spróbujemy na łagodnie. O, widzicie, teraz mnie nie dosięgnął. No chodź. Słyszeliście? Nie wiem, czy słyszeliście, ale na pewno w swojej grze usłyszycie, jak teraz strzeliła ta pułapka u góry. O, i teraz chyba spadła. Tak, spadła. Teraz nie popełnijcie faila i jej nie ciągnijcie, bo potem nie będziecie mieli tego przeskoczyć. Przeskoczcie najpierw i później popchajcie ją. I tu teraz trzeba wykonać taki fajny ruch. Więc złapać go w łap. No, jedna noga urwana. Druga noga. Najgorzej jest z trzecią, bo ona tak, takie specyficzne ruchy ma. Trzecia noga urwana. To trzeba się troszkę odsunąć. Widzicie? Widzicie? Widzicie jaki, jaki skubaniec? No chwytaj się, no. A, i urwałem mu trzecią nogę. Teraz widzicie, jaki on jest ogromny. Kurde, jestem jedną piątą jego. Dobra, jedną piątą jego nogi. Dobra, powiem tak. A więc, no, będę się żegnał, bo tutaj powiedziałem, że jak urąbię temu pająkowi nogi, to będę kończył. No więc, no, co by tu powiedzieć, no, nagram te odcinki w sobotę, no.
I teraz proszę się nie przerazić, bo wiecie, nie no, to jest już koniec naszej gry, bo tutaj chyba zaraz przyjdzie pan pająk i nas wpierdzieli, no. O nie, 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 to ja się z wami żegnam, zanim on mnie wpieprzy. Nie, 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 nie mogę się uwolnić, nie, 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 ani nie próbuj mnie chwytać. Nie, nie, nie.